Dzień dobry, cześć moi drodzy, witajcie na kolejnym podsumowaniu waszych typów w Mini Lotto. Oczywiście przy kawce przedpołudniowej, tym razem nie porannej, bo to już jest po dziesiątej, trochę pospałem dzisiaj, no ale jest weekend, więc trzeba odpocząć i naładować akumulatory. Wczoraj nieco mniej osób zatypowało, jedenaście, ale zobaczcie, jest fajnie, sporo, sporo trafień. Madzia z kanału Alicja w Krainie Zakupów trafiła jedenastkę. Ewka z kanału Ewa Przekopowicz trafiła również jedną liczbę pięć. Tu Adikowi się niestety nie udało, ale zobaczcie, Bożenka Krakowiak trzy i pięć, dwa trafienia. Mariolka z kanału Mariola Szopa również trafiła trójeczkę. Dominika z kanału Wiśniewscy Zdrapują trafiła dziewiątkę. Krystian trafił dwie liczby, dziewięć, siedemnaście, pięknie. No Gabrysiowi się wczoraj nie udało. Martusia z kanału Martucha kontra Zdrapucha też dwie liczby trafiła, więc wczoraj tutaj był spory wysyp. Czesława z kanału Czesława Chudzicka piątkę trafiła, ale zobaczcie na ostatni wynik Ewki Bernackiej. Ewka Bernacka, tak jest przynajmniej nazwa kanału, trafiła trzy liczby, trzy, jedenaście i siedemnaście. Świetny wynik, gratuluję. To pierwsza trójka od początku trwania tej zabawy. Co prawda była nisko płatna, ja mam nadzieję, że ty wysłałaś kupon, zakład. Była nisko płatna, bo były aż trzy piątki wczoraj trafione w Mini Lotto, także dwadzieścia dwa złote tam z groszem była na, wygrana płacona za trzy trafienia w mini. Także gratuluję, Ewko, wygrałaś. A teraz będziemy sobie drapać. Ja bym chciał jeszcze tak. Wczoraj Gabryś z kanału Gabriel Urbański napisał mi, że za wygraną tą dwa złote mam mu zdrapać, kupić jeszcze jedno szybkie pięćdziesiąt. Znaczy nie wiem czy jemu, ale powiedział, że mam po prostu za to kupić jeszcze jedne szybkie pięćdziesiąt. Także Gabrysiu, drapiemy dla ciebie. Trzymamy kciuki. Sobie tutaj jeszcze zbliżę troszeczkę. I zobaczmy, co tu mamy. Jest pięćdziesiąt tysięcy, sto złotych, dwa złote, pięćdziesiąt tysięcy, pięćdziesiąt złotych i tu mamy cztery pięćdziesiąt i cztery. Niestety nic. No i bonus. W bonusie jest diament. Także Gabrielu tym razem się nie udało, ale słuchajcie, jest jeszcze, jest jeszcze, ja tutaj wam powiem, bo ja wczoraj bonusów zapomniałem zdrapać, wygranej zdrapki dla Patryka z kanału Hehe Szunie i po prostu zagapiłem się, nie zdrapałem bonusu, no czyli musimy tą nagrodę jeszcze raz powtórzyć. I ja sobie tutaj, Patryk, dla ciebie jeszcze jedną pięćdziesiątkę zdrapię. Życzę powodzenia, może się uda, tym razem na pewno z bonusem. Co tu mamy? Dwie pięćsetki, a więc tylko to możemy trafić.
Gdzie to jest? Tutaj tak nisko się wydrukowało. cztery, pięćdziesiąt i sto. Też nie za dobrze. Nie ma żadnego trafienia. No i oczywiście teraz już nie zapomnę. Spróbujemy bonus. Patryku, niestety tym razem w bonusie są dukaty. I teraz czas na naszą wygraną. A wygraną jest oczywiście F K z kanału Ewa Bernacka za trafienie trzech liczb. Gratuluję, ale dla Ciebie dzisiaj zdrapeczka za tą trójkę neonowe trzynaście. Może, może będzie więcej szczęścia jak w tych słonikach, czy w szybkim pięćdziesiąt. Tutaj oczywiście odnośnie wypłat, zaraz bo mi się tutaj marzę. Nie wiem dlaczego, zaraz powiększymy. Nie chcę się wyostrzyć. O, teraz. Do czwartego stopnia oczywiście wypłacam. Za trzeci stopień sto złotych, za drugi stopień dwieście złotych, za pierwszy stopień pięćset złotych. A więc spróbujmy, wydrapmy, co tu jest. Coś mi tutaj się zamazuje obraz, coś z ostrością, ale teraz jest dobrze. No to pierwsza liczba. Szukamy oczywiście trzynastki. No i życzę Ci, Ewo, powodzenia, żeby tą trzynastkę trafić. Wiemy, jak to jest z tymi zdrapkami. Jest trzynastka, jest trzynastka. Gratuluję. To jest wygrana dla Ciebie, Ewo, za tą trójeczkę pięknie trafioną. Może jeszcze jedna będzie trzynastka. Trzymajcie kciuki. trzydzieści sześć i dwadzieścia jeden. Nie ma. Nie ma, ale mamy jedną wygraną i to jest wygrana dla Ewy z kanału Ewa Bernacka. Jak już wielokrotnie wspomniałem, trafiła trzy liczby, co jest najlepszym wynikiem w tej zabawie od początku jej istnienia. I zdrapujemy, trzymajcie kciuki. pięć złotych. Ewka, pięć złotych dla Ciebie. Do Ciebie należy decyzja trzy na konto, trzy szybki przelew, jak sobie życzysz. Nie ma problemu. E-mail jest oczywiście w opisie. No i to tyle, kochani. Dziękuję. Teraz tak, dzisiaj, dzisiaj nie typujemy. Oczywiście tutaj pod tym odcinkiem zapraszam do Waszych typów, ale dopiero na poniedziałkowe wieczorne losowanie o dwudziestej drugiej. W weekend odpoczywamy, nie sprawdzamy, nie ma y, zabawy, ale od poniedziałku ruszamy, ale już oczywiście swoje typy możecie zostawiać na poniedziałek, na losowanie poniedziałkowe o godzinie dwudziestej drugiej. I teraz tak, będę dokładał zdrapki, obojętnie jakie, czy może takie, czy takie, i będę robił z dnia na dzień kumulację, jeżeli ktoś nie trafi trójki.
Jeżeli ktoś nie trafi trójkę, trójki, dołożę kolejną zdrapeczkę na następny dzień. Ta kumulacja będzie rosnąć i może się trochę tych zdrapeczek uzbiera dla kolejnej takiej gwiazdy naszej, jak dzisiaj Ewa. I wtedy będzie więcej zabawy, więcej losowań i większa szansa na wygraną. Także tak sobie wymyśliłem, będziemy dokładać codziennie jedną zdrapeczkę różnej wartości, no żeby było ciekawie, zabawniej i żeby było większa rywalizacja i żebyście mieli większą ochotę na zostawianie swoich typów. Dziękuję Wam serdecznie, życzę miłej soboty. My z Karolinką sobie zrobimy dzisiaj po południu draping rodzinny w parze. Coś sobie tam, jakiś miks wybierzemy. Miłej soboty, dużych wygranych, właściwie miłego weekendu. Trzymajcie się, do poniedziałku, cześć.